Tematem mojego wystąpienia jest propaganda antysemicka na łamach przewodników niemieckich po Lublinie z okresu drugiej wojny światowej. Mojemu wystąpieniu będzie towarzyszyła krótka prezentacja. Elementem wyróżniającym przewodniki niemieckie z okresu drugiej wojny światowej spośród całego dorobku literatury turystyczno-krajoznawczej jest funkcja propagandowa, dominująca nad warstwą informacyjną i użytkową. Parafrazując słowa Nicolasa Lejna, można określić je mianem tekstów propagandowych, umiejętnie przebranych za przewodniki, które, podobnie jak film czy prasa, stały się narzędziem w rękach nazistów służącym do indoktrynacji społeczeństwa niemieckiego. Przewodniki nie tylko prowadziły czytelnika po danym regionie, mieście lub szlaku, zastępczo wypełniając rolę przewodnika człowieka, ale przede wszystkim miały za zadanie kształtować jego postawę, zachowania turystyczne, tożsamość kulturową, sposób postrzegania krajobrazu kulturowego, a także oddziaływać na jego intelekt i emocje. Przykładem doskonale ilustrującym tę strategię są zamieszczone w nich treści odnoszące się do Żydów, nacechowane ideologią antysemicką. Podczas dzisiejszego wystąpienia przedstawię Państwu obraz społeczności żydowskiej Lublina, przedstawiony na kartach przewodników turystycznych, w całości lub w części poświęconych miastu Lublin, wydanych w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego przez instytucje niemieckie. Zanim jednak przejdę do meritum, kilka słów na temat samych przewodników. Przewodniki były efektem wieloletnich niemieckich badań wschodnich, tak zwanych Ostforschung, nad rzekomą niemieckością nie tylko Lublina, ale całego obszaru Generalnego Gubernatorstwa. Publikacje pełniły ważną funkcję w propagowaniu zafałszowanej historii miasta i regionu, której narracja opierała się na odgórnie przyjętej tezie o rzekomym niemieckim rodowodzie Lublina oraz istotnym wpływie osadnictwa niemieckiego na rozwój całej Lubelszczyzny. Przewodniki miały przybliżać czytelnikom ich odwieczną niemieckość, ale także gruntowne zmiany, które nastąpiły pod rządami niemieckimi. Tego rodzaju narracja miała być podstawą do legitymizacji władzy oraz wszczęcia, wszczęcia zaawansowanych prac nad przywróceniem tym terenom ich rzekomego niemieckiego charakteru. Przedmiotem moich badań stały się cztery przewodniki turystyczne. Pierwszy z nich to Führer durch die Stadt Lublin, czyli przewodnik po mieście Lublinie. Publikacja pod redakcją Fritza Schillera, kierownika Wydziału Propagandy w Urzędzie Generalnego Gubernatora, Dystry- Gubernatora Dystryktu, przepraszam, Lublin oraz Maxa Otto Wandreja, jego zastępcy, ukazała się w pierwszej połowie tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w Krakowie nakładem niemieckiego wydawnictwa Buchverlag Deutscher Osten. Jego wydawcą był Lubelski Wydział Propagandy. Wykaz wybranych tekstów zamieszczonych w poszczególnych przewodnikach, szczególnie tych odnoszących się do Lublina, które zanalizowałam, prezentuję na slajdach.
I tutaj, jak widzimy, mamy um, informacje dotyczące przewodnika, również źródło, z którego korzystałam i właśnie wspomniane, wybrane przeze mnie teksty, które zanalizowałam na potrzeby tego wystąpienia, w których znalazłam również informacje odnoszące się do Żydów, ale nie tylko. Tutaj chciałam też zobrazować, jakiego rodzaju treści można w takim źródle znaleźć. Drugi z przewodników, publikację Lublin tysiąc trzysta czterdzieści dwa do tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa, opracował ówczesny starosta miejski Kurt Englender we współpracy z Rolandem Seibergiem Elverfeldem. Przewodnik został wydany przez Lubelski Wydział Propagandy w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku i wydrukowany w Warszawie przez Zeitungsverlag Krakau-Warschau. Publikacja powstała z okazji zaplanowanych na tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi rok obchodów sześćsetlecia niemieckiego Lublina, które zostały jednak odwołane prawdopodobnie z powodu skomplikowanej sytuacji na froncie wschodnim. W urzędowej korespondencji publikację określano mianem Księgi Jubileuszowej, pisma i zeszytu pamiątkowego. Trzecia publikacja, Das Generalgouvernement, czyli Generalne Gubernatorstwo pod redakcją Maxa Freiherr Duprela w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego szefa Wydziału Oświecenia Ludowego i Propagandy w Urzędzie Generalnego Gubernatora, została wydana w Würzburgu w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku nakładem wydawnictwa Konrad Trilsch Verlag. Jest to drugie, poprawione i znacznie rozszerzone wydanie opublikowanej w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w Krakowie książki pod tytułem Niemieckie Generalne Gubernatorstwo Polski, zarys terytorium jego organizacji historii. Podaję polskie tytuły, jak również te teksty, które prezentuję na śla-, na slajdach, również przetłumaczyłam na potrzeby tego wystąpienia. Pokaźnych rozmiarów publikacja liczy ponad czterysta stron, jest typowym vademecum. Zawiera dziesiątki opracowań z zakresu historii, geografii, demografii, gospodarki, struktury oraz zadań niemieckiej administracji Generalnego Gubernatorstwa. Odrębną część stanowi charakterystyka poszczególnych dystryktów. Publikacja została przygotowana na zlecenie generalnego gubernatora i ministra trzeciej Rzeszy Hansa Franka. I ostatni z prezentowanych przewodników wykorzystanych przeze mnie na potrzeby dzisiejszego wystąpienia to Das Generalgouvernement Reisehandbuch von Karl Baedeker, czyli Generalne Gubernatorstwo, przewodnik dla podróżujących Karla Baedekera, który został wydany w Lipsku w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku przez wydawnictwo Karla Baedekera i wydrukowane, wydrukowany tamże przez czołowe niemieckie wydawnictwo encyklopedyczne Bibliographisches Institut. Książka ma dwa wydania, obydwa z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, które różnią się opublikowaną w, w przewodniku mapą general-, Generalnego Gubernatorstwa.
Impuls do jego powstania dał Hans Frank. Opracowanie przewodnika spoczęło w rękach Oskara Steinheila, wieloletniego współpracownika wydawnictwa Baedekera, który dzięki zaproszeniu gubernatora i jego osobistemu wsparciu jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku przemierzył autem obszar Generalnego Gubernatorstwa w celu zebrania odpowiednich informacji i dokumentów na potrzeby tej właśnie publikacji. Przewodnik zawiera praktyczne informacje dla turystów chcących udać się w podróż do Generalnego Gubernatorstwa, a także szereg akademickich esejów poświęconych między innymi historii tego obszaru, zamieszkującej go ludności i niemieckiej działalności kulturalnej. Centralną oś książki stanowią propozycje tras wiodące z miasta do miasta, obejmujące zasięgiem cały obszar Generalnego Gubernatorstwa. Tutaj można byłoby na, ta, na temat samych przewodników powiedzieć więcej. Nie jest to przedmiot mojego wystąpienia, temat mojego wystąpienia, więc, więc na tym skończę. Dodam jeszcze, że no wszystkie prezentowane przeze mnie przewodniki niemieckie pisano i publikowano w czasie, kiedy Żydów skoncentrowanych w gettach sukcesywnie pozbawiano życia, życia wskutek masowej, planowej eksterminacji. Chociaż proces zagłady był już w toku, propaganda antysemicka wciąż żyła również na łamach tych przewodników. Z przyczyn oczywistych nie znajdziemy w nich informacji na temat dokonywanej w tym czasie na Żydach zbrodni ludobójstwa, niemniej całkiem sporo dowiemy się o skierowanej w ich stronę eksterminacji pośredniej. Zamieszczone w przewodnikach treści odnoszące się do Żydów stanowią klasyczny przykład nazistowskiej propagandy antysemickiej. Wizerunek Żyda wykreowany na łamach przewodników to zwerbalizowana wersja karykatur publikowanych na łamach antysemickiego i rasistowskiego tygodnika Der Stürmer, przedstawiających Żyda jako kapitalistę wyzyskiwacza, wampira wysysającego aryjską krew, masona sprawującego rządy nad światem, roznosiciela brudu i epidemii, wreszcie typowego Ostjuden, czyli Żyda, czyli Żydów ze wschodu. Jednym z powtarzających się motywów narracji o Żydach jest ich rzekomy destrukcyjny wpływ na rozwój miast i przejęcie nad nimi władzy. Tego rodzaju slogany najczęściej pojawiają się w opisach historycznych. Z przewodnika pod redakcją Duprela dowiadujemy się na przykład, cytuję, w latach tysiąc pięćset osiemdziesiąt do tysiąc siedemset sześćdziesiąt cztery w Lublinie istniał tak zwany Sejm Żydowski jako stałe zgromadzenie rabinów regulujące sprawy żydowskie, a najstarsza osada żydowska liczy ponad siedemset lat. Jednak, co istotne, nie znajduje się na terenie dzisiejszego getta. Widać, że przed wiekami Żydzi postrzegali Lubelszczyznę jako punkt wyjścia w dążeniu do władzy. W Lublinie mieściła się najsłynniejsza na świecie szkoła talmudyczna. Koniec cytatu. W podobnym tonie utrzymany jest fragment opisujący historię miasta zamieszczony w przewodniku Baedekera. Jak podaje, jeszcze w średniowieczu miasto cieszyło się dobrobytem za sprawą miejscowych Niemców, jednakże w siedemnastym wieku wskutek zarazy i licznych wojen nastał jego zmierzch. Prawdziwy upadek rozpoczął się jednak w osiemnastym wieku. Cytuję, zwłaszcza po pożarze w tysiąc siedemset dziesiątym roku, który niemal całkowicie spopielił miasto. Przede wszystkim zaś z powodu napływu Żydów, którzy uczynili z Lublina swoją twierdzę, zwołując do tysiąc siedemset sześćdziesiątego czwartego roku swoje coroczne synody i organizując szkołę talmudyczną z największą biblioteką talmudyczną w Europie. Koniec cytatu. Chociaż głównym elementem, przepraszam, chociaż głównym celem przywoływania Żydów w kontekście historycznym i posługiwania się argumentacją o ich niszczycielskiej działalności na przestrzeni dziejów było uzasadnienie bieżącej polityki antyżydowskiej i nadanie jej szerszego kontekstu, tego rodzaju fragmenty jako jedyne właściwie przekazują jakąkolwiek wiedzę na temat ich odległej historii i poświadczają ich wielowiekową obecność. Znaczna część narracji o Żydach koncentruje się bowiem na realiach drugiej wojny światowej, czasach współczesnych, współczesnych autorom przewodników. przewodników. Narracja antysemicka towarzyszy na przykład fragmentom tekstów gloryfikujących rolę i zasługi niemieckiej administracji, które sytuują Niemców w roli wybawców i budowniczych nowego, lepszego porządku. Dla ich autorów Żydzi są synonimem zastanej przez Niemców ponurej, brudnej i zrujnowanej rzeczywistości. Doskonale ilustruje to tekst niemieckiego starosty miasta Kurta Englendera, w którym opisuje swoje pierwsze wrażenia po przyjeździe do miasta w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Wspominając swój zachwyt nad jego architekturą, podziwianą w letni, w letni dzień z miejskiego hipodromu, powstałą dzięki pracy Niemców, którzy mieli nieustannie decydujący wpływ na jego organizację, to był cytat, stanowczo zaznacza, że wyraźna w jego zarysie niemieckość i rozpościerający się dzięki niej pogodny wizerunek miasta stanowią tylko jego podstawy, bowiem, cytuję, gdy już się do niego weszło, wszędzie na ulicach i uliczkach Polacy rozpychali się ze swoim brudem i wręcz trwożliwą bezstylowością, nie wspominając już o Żydach. Koniec cytatu. Z perspektywy czasu zauważa jednak, że, cytuję, od tego roku obraz miasta gruntownie się zmienił, a dzisiaj centrum miasta, plac Adolfa Hitlera, może przyciągnąć uwagę zwiedzających z każdego miasta w rejonie Rzeszy. Koniec cytatu. O zmianach w wizerunku miasta zawładniętego niegdyś przez Żydów pisze również Stillfried. Cytuję, straszne burze przechodziły z niszczycielską siłą przez to siedlisko, ale nie, nie udało im się zgnieść, zmie, nie, ale, przepraszam, nie udało im się go zmieść z powierzchni ziemi. Wyprawy wojenne wszystkich narodów wraz z posłusznymi im pożogą, dżumą i klęską głodu przetaczały się ciągle przez cały kraj. W końcu Żydzi przywłaszczyli sobie to miasto i grozili, że wyssą ostatnie życie z żył wycieńczonych mieszkańców. A mimo to dzisiaj miasto jest silniejsze niż kiedykolwiek. Ten sam dzielny niemiecki duch, który położył je, założył je przed wiekami, działa znów i wnosi powiew ży- życia i świeżości w stare mury.
W niedługim czasie zrobiono, zrobiono niewiarygodnie dużo i wiele się jeszcze wydarzy. Koniec cytatu. Jakie dokładnie zasługi położyli dla miasta Niemcy w czasie okupacji, dowiadujemy się w innym tekście Elverfelda, opisującym historię niemieckiego Lublina. Cytuję. Niemieckie mieszczaństwo odegrało znaczącą rolę w walce przeciwko Żydom. Jednak dopiero obecnej niemieckiej administracji udało się całkowicie wypędzić Żydów z obrębu miasta Lublina. Koniec cytatu. Żydzi widziani oczami okupantów przedstawiani są wyłącznie w kategoriach problemu, z którym należy się uporać, podobnie jak trudności z aprowizacją czy fatalna infrastruktura. Problem żydowski wyznaczył, jak je określił sam Wilhelm Krüger, wyższy dowódca S S i policji w Generalnym Gubernatorstwie, zadania o szczególnym charakterze, które podjęto w celu jego rozwiązania. O ich zakresie dowiadujemy się z innego tekstu zamieszczonego w publikacji Duprela. Cytuję: Żydom w Generalnym Gubernatorstwie przyznano pewien rodzaj samorządu. Z żydowskich gmin wyznaniowych wyłoniono rady, rady starszych, które zostały upoważnione do występowania w charakterze oficjalnych przedstawicieli żydowskiej części ludności wobec władz niemieckich. Niejednokrotnie odbywały się wysiedlenia Żydów z niektórych części Generalnego Gubernatorstwa, na przykład w Warszawie z dzielnicy na zachód od Wisły i w Krakowie z dzielnicy Kazimierz. Żydzi zostali skoncentrowani lokalnie w żydowskich dzielnicach mieszkaniowych, do których zostali przeniesieni również inni żydowscy przesiedleńcy. Żydowskie dzielnice mieszkaniowe przeważnie są otoczone murami, dzięki czemu, dzięki czemu Żydzi mają, Żydzi żyją całkowicie wśród swoich. Wstęp do żydowskiej dzielnicy mieszkaniowej i opuszczanie jej jest dozwolone tylko za, za okazaniem specjalnej przepustki. Żydzi w Generalnym Gubernatorstwie noszą białą opaskę z niebieską gwiazdą Syjonu na prawym ramieniu. Koniec cytatu. W nowej, konstruowanej przez Niemców rzeczywistości miejsce dla Żydów zarezerwowane było na marginesie, w najlepszym przypadku w warsztacie pracy, obozie lub getcie. Dość sporo dowiadujemy się z nich z obszernego tekstu opublikowanego w przewodniku pod redakcją Duprela, opatrzonego tytułem o jednoznacznej konotacji – Żydowski problem. Utworzone w Lublinie getto przedstawiane jest w nim w kategoriach azylu, w którym Żydzi, wio- w którym Żydzi wiodą spokojne życie, wręcz jak zapewnia autor, cytuję, zamieszkując brudne dziury, nory, kryjówki i katakumby, Żydzi czują się jak u siebie. Koniec cytatu. Rada Żydowska podana jest za przykład ich autonomii i możliwości samostanowienia o własnych sprawach i interesach, zaś szereg wymienionych w tekście organizacji pomocowych i charytatywnych, które jej podlegają, na przykład szpital, sierociniec, dom starców, Centralna Opieka Społeczna dla Niedożywionych Dzieci czy, Komitet Żydo- czy Żydowski Komitet Pomocy, mają zagwarantować im pomoc i zapewnić troskliwą opiekę. Umożliwienie Żydom pracy, między innymi w obozie, tutaj chodzi prawdopodobnie o obóz pracy dla Żydów przy ulicy Lipowej, Między innymi w warsztatach stolarskim, ślusarskim, kuśnierskim, szewskim, malarskim, elektrycznym, tapicerskim, wikliniarskim, szklarskim, czapkarskim, samochodowym, siodlarskim i, i drukarskim, w którym, cytuję, pod kierownictwem fachowych esesmanów mogą wytwarzać produkty niezbędne dla wszystkich niemieckich oddziałów, formacji i wydziałów administracji, koniec cytatu, jest aktem dobrej woli Niemców, szczególnie w stosunku do polskiej ludności, która dotychczas, cytuję, nie była zdolna wyrwać się z wyzysku tych pasożytów podczłowieczeństwa żydowskiej mieszanej rasy, a ta opanowała prawie całą gospodarkę Lubelszczyzny. Koniec cytatu. Jak dowiadujemy się z dalszej części tekstu, wszystkie warsztaty powstały z inicjatywy dowódcy S S i policji w Lublinie Odilo Globocnika, który, cytuję, położył duże zasługi w, de- w dalszej rozbudowie tego dziś już ogromnego obozu. Koniec cytatu. I jak dodaje autor, warto je zwiedzić, ponieważ każdy cieszy się, kiedy może ujrzeć tych nierobów po raz pierwszy w ich życiu użytecznych, pracujących pod ścisłym niemieckim nadzorem, wykonujących wartościową pracę dla ogółu społeczeństwa. Uprzedmiotowienie i stereotypizacja Żydów miała na celu uwypuklenie rzekomej przepaści kulturowej dzielącej Ostjuden i Niemców, w mniejszym stopniu również Żydów i Polaków, oraz zakorzenienie i utrwalenie w powszechnej świadomości przekonania, że Żydzi należą do gorszej kategorii Übermenschen oraz stanowią zagrożenie społeczne, ekonomiczne i fizyczne. Jednym z wiodących stereotypów obecnym na łamach przewodników jest wizerunek Żyda przyrównanego do kapitalistycznego wyzyskiwacza, nieuczciwego handlarza i oszusta. Krüger za przykład żydowskiej chciwości podawał, cytuję, ukryte ogromne składy towarów, obcych walut i innych kosztowności, odkryte i zabezpieczone przez Policję Bezpieczeństwa w trakcie operacji na dużą skalę, przywracających pokój i porządek w Generalnym Gubernatorstwie. Koniec cytatu. Ukryte towary miały znajdować się również w lubelskim getcie. Cytuję, import towarów z początkiem wojny został przerwany. Istniejące zapasy bardzo szybko się wyczerpały z powodu gwałtownych zakupów Polaków podyktowanych strachem przed ich deficytem. Żydzi, którzy dotychczas kontrolowali gospodarkę, to jest produkcję, handel, import i eksport, zgromadzili ogromne zapasy w gettach. Jedną z takich akcji opisano w Berliner Illustrierte Zeitung w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Na zdjęciu widzą Państwo właśnie stronę, na której widać zdjęcia propagandowe, oczywiście prezentujące Żydów znalezionych przez niemiecką policję, ukrywających się właśnie z tymi towarami, z składami, składami zapasów, jak informuje nagłówek, dwadzieścia pięć metrów pod lubelskim gettem.
Pogardliwie wyrażano się również o żydowskich kupcach parających się swoimi, cytuję, brudnymi interesami, koniec cytatu. Ale w opinii Krügera brudny jest nie tylko żydowski interes, ale przede wszystkim on sam. Cytuję, takiego mojżeszowego kupca wystarczy obejrzeć tylko raz, kiedy otwiera swój interes na pchlim targu lub gdziekolwiek indziej. Na odwróconą pokrywę starego pudełka po butach wytrzepuje swoje ręce pełne brudnych cukierków wyjętych z bezdennych głębi szerokich kieszeni hałatu. Pakuje obok sznurowadła i wszystko, co przy sobie nosi, a co może posłużyć do handlu i targowania się. Ale kiedy musi pokazać pod okiem policji wnętrze swojej kieszeni, to niestety można w nich znaleźć zbyt często tylko śmierdzące kawałki mięsa, zawinięte w szmatę zjełczałe masło, dla których ciągle jeszcze znajduje kupców w niestrzeżonej chwili. Każdy, kto widział takie obrazy obrzydliwego brudu, zrozumie, dlaczego właśnie u Żydów nieustannie diagnozuje się przypadki tyfusu i innych ciężkich epidemii. Koniec cytatu. Jednym z, jak to określono w tekście, najtrudniejszych problemów władz okupacyjnych stała się walka z nielegalnym handlem prowadzonym przez Żydów. Cytuję, fakt, że Żydzi wciąż maczali w nim palce, był powszechnie znany. Wciąż aż do ostatka znajdowali furtkę dla wszelkiego rodzaju nielegalnego handlu i zapewne wierzą, że znaleźli nowe dobre źródło do zagarniania dla siebie niesłychanie wysokich, nieuczciwych zysków. W lichwiarski sposób usiłowali wykorzystać lekkie napięcie ogólnej sytuacji żywieniowej, aby łowić ryby nawet w mętnej wodzie. Koniec cytatu. I na koniec już dosłownie kilka słów jeszcze na temat ikonografii. E, omawiając treści przewodników, nie można jej pominąć. E, oprócz tutaj licznych map, e, łącznie zamieszczono w nich kilkadziesiąt zdjęć e, dotyczących oczywiście nie tylko Lublina, ale różnych innych miast Generalnego Gubernatorstwa. E, Tych odnoszących się do Lublina jest zaledwie dwa. Jedno z nich zatytułowane Lublin, Zamek Piastów, pierwsza słowiańska twierdza, później więzienie autorstwa Wandreja, przedstawia widok na zamek z otaczającą ją zabudową dzielnicy żydowskiej przy ulicy Krawieckiej i Podwale. To było to zdjęcie, przepraszam. Natomiast drugie zdjęcie, dziesięć groszy kosztuje wiadro wody, żydowski nosiwoda w Lublinie, autorstwa niejakiego Reznera, przedstawia Żyda sfotografowanego przy jednej ze studzienek miejskich zlokalizowanych na terenie getta w Lublinie. Chociaż zdjęcie ma typowo propagandowy charakter, w kontekście narracji o Żydach na łamach przewodników niemieckich zasługuje na szczególną uwagę. W odróżnieniu od warstwy tekstowej przedstawiającej Żydów w postaci zunifikowanej grupy, na fotografii widzimy konkretną osobę i właściwie jest to jedyna w odniesieniu do lubelskich Żydów personalna, personalna narracja. Dziękuję bardzo.